Witajcie w Holokronie. Dzisiaj poznamy bliżej jedną z ulubionych bohaterek, na którą czekało wielu z Was, czyli Ahsokę Tano. Jej historia jest niezwykle bogata, dlatego skupimy się w tym odcinku na genezie postaci, jej umiejętnościach i pokrótce opowiem Wam o historii. Resztę oczywiście dowiedzieć się musicie sami, m.in. z serialu Wojny Klonów. Zapraszam. Shili. Ojczysta planeta takich osobistości jak Rana Tej czy mistrzyni Shaak Ti. Na tym globie rodzi się także mała Togrutanka imieniem Ahsoka na 36 lat przed bitwą o Yavin. W wieku 3 lat odkrywa ją mistrz Plo Koon, który przylatuje na planetę z pewną misją. Zabiera dziecko ze sobą, by od razu chować i trenować je w zimnych murach zakonu Jedi. I tak kolejne dziecko zasiliło zastępy Akademii. Tano przez całe życie jednak będzie niezwykle wdzięczna swojemu mistrzowi za ofiarowanie jej nowego życia. Lata młodzików spędziła w klanie Clawmaus, otrzymując w nim specjalistyczny trening, m.in. w kontrolowaniu piasku pochodzącego z planety ze zgrupowania Gelwiddis, w której to sztuki nauczył ją sam mistrz Yoda. Ahsoka wykazywała wyjątkowy talent w wielu dziedzinach Jedi. Wyjątkowo wcześnie otrzymała status padawana z rąk mistrza Yody oraz została przydzielona do obiecującego rycerza Jedi Anakina Skywalkera, który miał wyuczyć w młodej adeptce poczucia odpowiedzialności. Nie żeby sam był w tej dziedzinie wyjątkowo charakterny. Ich więź miała nie tylko wyszkolić Tano na obiecującego rycerza, ale przy okazji ostudzić w Anakinie jego dziwne poczucie przywiązywania się, jakie wykazywał w stosunku do niektórych osób. Wraz ze swoim mistrzem, który wciąż pozostawał w randze rycerza, rzuciła się w wojenną zawieruchę i brała udział w niezliczonych misjach, większych lub mniejszych zadaniach, wciąż szkoląc się pod okiem Skywalkera. Podczas swoich wojaży miała przyjemność pojedynkować się z samym generałem Grievousem czy Asajj Ventress. Nie obyło się także bez lekkich potknięć, jak choćby podczas bitwy na Felucji, gdzie Tano nie podporządkowała się rozkazom generała Kenobiego. Stanęła za to przed Wysoką Radą, by być sądzoną przez mistrza Windu oraz mistrza Yodę. Mimo przyznania się do błędu i wstawiennictwa ze strony swojego mistrza, została czasowo zawieszona w pełnieniu obowiązków na polu bitwy i przydzielona do pracy w archiwum świątyni w roli strażnika pod kierownictwem mistrzyni Nu. Konflikty jednak lubiły osobę Ahsoki. Zaraz po objęciu nowych obowiązków musiała walczyć z pewną łowczynią nagród. To zresztą nie ostatni raz, kiedy miała do czynienia z przedstawicielami tego zawodu. Cad Bane czy Boba Fett także mieli z nią do czynienia. Tano nie miała niestety szczęścia do Rady Jedi. W wyniku zamieszania i nieprawdziwych oskarżeń została jej przypisana wina bombardowania, jakie spotkało świątynię Jedi. Rada, przez namowy samego Tarkina oraz nacisk ze strony Senatu, wydaliła Tano z zakonu, by ta mogła być sądzona przez sąd wojskowy. Jej obrończynią została sama Padme Amidala, prokuratorem zaś wspomniany Tarkin. Tuż przed wyrokiem Skywalker doprowadził prawdziwego sprawcę całego zamieszania, czyli Barriss Offee.
Zakon oczywiście natychmiast zaproponował ponowne wcielenie byłej Jedi, ta jednak odmówiła, czując się zdradzona przez ludzi i instytucję, którą uważała za swój dom. Skywalker próbował zatrzymać swoją byłą uczennicę, rozumiał jednak jej motywację. Ahsoka Tano opuściła zakon w złocistym świetle wschodzącego słońca, by podążać dalej swoją własną ścieżką. Jej odejście odbiło się mocno na wielu członkach zakonu, w tym na mistrzu Jodzie, który czuł się winny nie dania wiary jej słowom obrony. Co dalej stało się z Ahsoką? Tego musicie szukać we wspomnianych animacjach Wojny Klonów oraz na kartach komiksów. A historii tam nie mało. Słów jeszcze o samych umiejętnościach i cechach Ahsoki. Togrutanka podczas treningów, jak i walk na śmierć i życie, wykazywała tendencję do lekkomyślności graniczącej momentami z agresją. Wygrana była dla niej jedyną możliwą opcją. Nawet w rozmowach z przeciwnikami stawała się butna i dominująca. Lubowała się także w wymyślaniu obraźliwych pseudonimów dla swoich wrogów, jak i przyjaciół. Podczas uzyskiwania informacji potrafiła grozić i straszyć ofiary i choć nigdy nie posunęłaby się do ich spełnienia, jej zachowanie nie przeszło bez uwagi. Głównie mistrzyni Luminara Unduli wskazywała, że jej zachowanie nie jest godne ścieżki Jedi. Jej charakter był w dużej mierze odbiciem nauki postawy jej własnego mistrza. Skywalker, mimo wyjątkowej relacji ze swoją uczennicą, nie dostrzegał, jak bardzo Ahsoka jest w niego zapatrzona. Jej przekonanie o własnej wyższości nieraz kosztowało życie wiele klonów. Ahsoka uważała jednak, że jej umiejętności i pozycja usprawiedliwiają jej decyzję, choć śmierć żołnierzy była dla niej bolesna. Mimo tych cech była jednocześnie niezwykle ofiarna i skłonna poświęcić swoje życie dla spełnienia obranego celu. Przyjmowała krytykę, przyznawała się do błędów i nigdy nie zrzucała winy na innych. Co do walki mieczem świetlnym natomiast, tutaj Ahsoka także wykazywała wielki talent. Używała dość niepopularnej formy piątej, wybierając technikę Shien. Ścieżka smoka Krayt była dość agresywną formą, co idealnie pasowało do charakteru walczącej. Potrafiła także doskonale walczyć techniką Ataru z formy czwartej. Pod okiem Skywalkera uczyła się także techniki Djem So oraz podstaw Niman z formy szóstej. Dodatkowo uczyła się walki techniką Jarkai, czyli dwoma ostrzami, z tym, że dodatkowym mieczem było Shoto. Jej kontakt z mocą również był wyjątkowy. Potrafiła wykonywać potężne skoki wspomagane mocą oraz popisywała się umiejętnościami z zakresu akrobatyki. Telekineza, uderzenie mocą oraz technika wpływania na umysł – wszystko to leżało w zakresie jej umiejętności. Dodatkowo, dzięki specyfice jej rasy, potrafiła w niewielkim stopniu za pomocą pasywnej echolokacji wyczuwać położenie obiektów znajdujących się dookoła niej. Umiejętność ta niezwykle przydatna była podczas walki. Skywalker nauczył jej także pilotażu oraz podstaw mechaniki. Słowem, Ahsoka Tano była niezwykle dobrze wyszkolonym użytkownikiem mocy. A, no i znała jeszcze Shyriiwook, czyli dialekt Wookiech. Tyle w temacie Ahsoki Tano. Dzisiejszy odcinek jedynie liznął temat historii tej postaci, także koniecznie poczytajcie o niej więcej. Dzięki za oglądanie i niech moc będzie z wami.